Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Prorok Eliasz poszedł do Sarepty. Kiedy wchodził do bramy tego miasta, pewna wdowa zbierała tam sobie drwa. Zawołał ją i powiedział: Daj mi proszę trochę wody w naczyniu, abym się napił. Ona zaś zaraz poszła, aby jej nabrać, ale zawołał za nią i rzekł: Weź proszę dla mnie i kromkę chleba. Na to odrzekła:
Na życie Pana Boga Twego, już nie mam pieczywa, tylko garść mąki w dzbanie i trochę oliwy w baryłce. Właśnie zbieram kilka kawałków drewna i kiedy przyjdę, przyrządzę sobie i memu synowi strawę. Zjemy to, a potem pomrzemy.
Eliasz zaś jej powiedział: Nie bój się, idź, zrób jak rzekłaś, tylko najpierw zrób z tego mały podpłomyk dla mnie i przynieś mi, a sobie i swemu synowi zrobisz potem. Bo tak mówi Pan, Bóg Izraela: Dzban mąki nie wyczerpie się i baryłka oliwy nie opróżni się, aż do dnia, w którym Pan spuści deszcz na ziemię. Poszła więc i zrobiła, jak Eliasz powiedział. A potem zjadł on i ona oraz jej syn. I tak było co dzień. Dzban mąki nie wyczerpał się i baryłka oliwy nie opróżniła się, zgodnie z obietnicą, którą Pan wypowiedział do Eliasza.
Bóg wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Chwal duszo moja Pana Stwórcę swego. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych, Pan strzeże przybyszów. Uuu. Chwal duszo moja Pana Stwórcę swego, ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki, Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Chwal, duszo moja, Pana Stwórcę swego. Pan przywraca wzrok ociemniałym. Pan dźwiga poniżonych. Pan kocha sprawiedliwych. Pan strzeże przybyszów. Uuu, uuu. Chwal, duszo moja, Pana Stwórcę swego. Chwal, duszo moja, Pana Stwórcę swego. Pan przywraca wzrok ociemniałym. Pan dźwiga poniżonych. Pan kocha sprawiedliwych. Pan strzeże przybyszów. Uuu, Przefomo.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Chrystus wszedł nie do świątyni zbudowanej rękami ludzkimi, będącej odbiciem prawdziwej świątyni, lecz do samego nieba, aby teraz wstawiać się za nami przed obliczem Boga. Ani nie po to, aby się wielokroć sam miał ofiarować, jak arcykapłan, który co roku wchodzi do świątyni z krwią cudzą, gdyż w takim przypadku musiałby cierpieć wiele razy od stworzenia świata. A tymczasem raz jeden ukazał się teraz na końcu wieków, aby zgładzić grzech przez ofiarę samego siebie. A jak postanowione ludziom raz umrzeć, potem zaś sąd, tak Chrystus raz jeden był ofiarowany dla zgładzenia grzechów wielu. Drugi raz ukaże się nie w związku z grzechem, lecz dla zbawienia tych, którzy go oczekują. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, nauczając rzesze, mówił: Strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach. Lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy.
Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem, usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Drodzy bracia i siostry, dzisiejsza Ewangelia według świętego Marka przynosi nam dwie sceny, które pozornie mogą wydawać się odrębne, ale w rzeczywistości łączą się w głęboką naukę o autentyczności życia i prawdziwej wartości w oczach Boga. Pierwsza część tej Ewangelii to ostrzeżenie Jezusa przed uczonymi w Piśmie. Jezus mówi: strzeżcie się uczonych w Piśmie. Dlaczego? Bo choć zewnętrznie wydają się być przykładami religijności, w rzeczywistości ich serca są dalekie od Boga. Chodzą w powłóczystych szatach, lubią być zauważani, zajmować zaszczytne miejsca na ucztach i w synagogach. Wszystko, co robią, jest nastawione na zewnętrzny poklask, a ich pobożność jest jedynie pozorem. Co więcej, Jezus mówi o ich hipokryzji. Objadają domy wdów, czyli wykorzystują najbardziej bezbronnych, a jednocześnie dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ta krytyka nie dotyczy tylko uczonych w piśmie tamtych czasów, ale jest ostrzeżeniem dla każdego z nas. Czy czasem nie zależy nam bardziej na tym, jak nas widzą inni, niż na tym, co naprawdę dzieje się w naszym sercu przed Bogiem? Jezus przypomina nam, że prawdziwa religijność nie polega na pokazie, ale na autentyczności i czystości serca. To, co robimy, ma wpływ, wypływać z głębokiej miłości do Boga i bliźniego, a nie z potrzeby uznania przez ludzi. Druga część Ewangelii to scena, która dzieje się przy skarbonie w świątyni. Jezus siedzi i przypatruje się, jak ludzie wrzucają swoje ofiary. Wielu bogatych wrzuca duże sumy, ale uwagę Jezusa przyciąga pewna uboga wdowa, która wrzuca dwa małe pieniążki.
W oczach świata jej ofiara mogła wydawać się bez znaczenia, niemal niezauważalna. Ale Jezus widzi coś więcej. On dostrzega serce tej kobiety, przywołuje swoich uczniów i mówi: ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich. Dlaczego? Bo wrzuciła wszystko, co miała na swoje utrzymanie. Wrzuciła z niedostatku, a nie z tego, co jej zbywało. Ta scena z wdową jest potężnym przesłaniem o tym, czym naprawdę jest ofiara i oddanie Bogu. Nie chodzi o ilość, ale o jakość. Bogaci dawali dużo, ale z tego, co im zbywało, nie odczuwając prawdziwego poświęcenia. Wdowa, choć jej ofiara była mała w sensie materialnym, ofiarowała wszystko, co miała, co było dowodem jej głębokiej wiary i zaufaniu Bogu. Ta wdowa staje się dla nas wzorem autentycznej ofiarności. Uczy nas, że prawdziwe oddanie Bogu nie mierzy się ilością, ale głębią serca. Ona nie dała dla pokazania się, nie liczyła na uznanie innych. Dla niej najważniejsze było, aby jej dar był wyrazem całkowitego zawierzenia Bogu. Jej gest jest pełnym wyrazem miłości, pokory i ufności, że Bóg się nią zaopiekuje. Bracia i siostry, dzisiejsza Ewangelia jest dla nas wezwaniem do refleksji nad naszymi intencjami. Co kieruje naszymi działaniami? Czy nasze modlitwy, nasze uczynki, nasze ofiary wypływają z autentycznej miłości do Boga i bliźniego? Czy może czasem bardziej zależy nam na uznaniu ze strony innych? Jezus przypomina nam, że to, co liczy się w oczach Boga, to nie ilość, ale intencja, z jaką dajemy, modlimy się i pomagamy innym. Wdowa wrzuciła wszystko, co miała. Może nie jesteśmy w stanie dać wszystkiego materialnie, ale możemy ofiarować Bogu całe nasze serce, nasz czas czy naszą uwagę. To, co możemy ofiarować Bogu, to nasze zaufanie, nasza wiara, miłość, nawet w małych gestach. Prośmy dziś Pana, aby dał nam serca pełne autentyczności, pokory i miłości, abyśmy umieli dawać nie dla pozoru, ale z głębi naszego serca i abyśmy, tak jak uboga wdowa, zaufali, że Bóg troszczy się o nas i widzi każdą, nawet najmniejszą ofiarę, którą Mu składamy. Amen.